Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj chciałem zawsze mieć mikrofon w kadrze i zobaczyć, jak to jest być takim prawdziwym youtuberem, więc sobie go tutaj dołożyłem. Ale nie o mikrofonie, a o czasie spędzonym z Vacheron Constant Flyback chronografem, bo wspomniałem, że wrócę po majówce. Majówka się skończyła, więc jestem. Zapraszam. Myślę, że nie będzie to nazbyt długi materiał, bo jak się okazuje, chyba nie będę miał nazbyt wiele do powiedzenia o tym zegarku. Nie będę się też silił czy udawał, że jest to jakaś wielka, dogłębna recenzja. Jak zwykłem to robić, podzielę się moimi wrażeniami z obcowaniem z tym oto czasomierzem. Troszeczkę przekornie do jego aparycji, do tego, jak go postrzegam, ubrałem się dzisiaj w t-shirt i dość tak nieelegancko, właśnie dlatego, że chciałbym postawić siebie troszeczkę w opozycji do tego zegarka. W takim sensie, że chyba nie do końca jest to zegarek dla mnie, mimo tego, że gdy patrzę na niego, to jest to jeden z najciekawszych i najlepiej wykonanych zegarków, jakie przeszły przez moje ręce. Gdy się z nim spotykam, gdy z nim obcuję, gdy go oglądam, mam takie poczucie, że obcuję z takim zegarmistrzostwem na wysokim poziomie, na takim poziomie, że ktoś się mocno postarał, jest to ładnie wymyślone, że nie zaniedbano żadnych szczegółów. I to i z perspektywy tego technicznego wykonania, tego dopracowania w postaci chronografu typu flyback i to mechanizmu typu in-house, czy wyprodukowanego i zaprojektowanego własnymi siłami, ale także z tej perspektywy, że wszystko tutaj w wykonaniu koperty, w tym jak wizualnie prezentuje się ten mechanizm, jest takie dopieszczone. To się naprawdę może podobać. Z pewnej perspektywy byłem swoiście nawet może zaniepokojony, że to będzie taki zegarek po spotkaniu, z którym włączy się w mojej głowie taka potrzeba posiadania czy kombinowania jakby tego typu chrono, jakby tego typu zegarek, może konkretnie taki zegarek kiedyś do kolekcji dołożyć. A tak się zupełnie nie stało. I to nie jest w żaden sposób wina tego zegarka, jest to po prostu swoiste rozejście się częstotliwości drgań własnych mojego zegarkowego hobby i tego czasomierza, bo sam zegarek jako kawałek zegarmistrzowskiego dzieła uważam, że jest naprawdę warty przynajmniej zobaczenia i poznania. Zatem popatrzmy sobie na niego troszeczkę w kilku ujęciach i podywagujmy, cóż on nam takiego pokazuje. Tak jak już powiedziałem w materiale, kiedy pokazywałem go na kanale po raz pierwszy jeszcze przed majówką, jest to zegarek, który na pierwszy rzut oka uderza w takie nuty, które dzisiaj nie są dość oczywiste, takie nuty klasycznego designu i pasuje mu ten klasyczny design do tego, jak jest zrobiony, bo jest to taki właśnie zegarek, tak jak już zagadywałem, nieco celujący w wyższe zegarmistrzostwo i chyba ma do tego pewnego rodzaju predyspozycję. I ten klasyczny Klasyczne podejście do wizualnego zaprojektowania służy temu zegarkowi. Nie mogę powiedzieć czegoś takiego, żebym znalazł tu jakąś cechę, która mi się nie podoba. Myślę sobie nawet, że jako całość jest to projekt bardzo spójny, a już na pewno bardzo ładny wizualnie. Gdy popatrzymy sobie na te proporcje koperty, gdy popatrzymy sobie na takie aspekty jak bardzo fajnie wykonana koronka, a szczególnie pushery, przyciski do obsługi chronografu, to to mi się właśnie kojarzy z takim, że komuś się chciało, że te przyciski są prostokątne, to technologicznie zawsze jest nieco bardziej uciążliwe do wyprodukowania niż okrągłe, okrągłe pushery, że mamy przeszklony dekiel nie dlatego, że po prostu mamy przeszklony dekiel i coś tam sobie pokazujemy, ale tu jest może nie jakiś najwyższych lotów wykonania, jakie pewnie istnieje w zegarkowym świecie, ale według mnie przynajmniej nie mamy się czego tutaj wstydzić. My jak my, Vacheron Constant, nie ma się tutaj czego wstydzić i fajnie, że pokazuje ten werk, bo jest on też wizualnie całkiem ładnie wykonany. Nie wiem, czy to jest najładniejszy werk, jaki kiedykolwiek widziałem. Prawdopodobnie nie, ale myślę, że jest w jakiejś topce, co nie znaczy, że on jest jakiś ekstremalnie pięknie wykonany. Po prostu ja też nie mam własnych doświadczeń z jakimiś bardzo wysoko wykończonymi, czy bardzo precyzyjnie i ładnie dla oka wykończonymi werkami. Ot takie zegarki jakoś mało spotykam albo nie dane było mi ich spotykać na razie. Ten za to na pewno nie zawodzi, przynajmniej z perspektywy mojego patrzenia i z mojej perspektywy moich doświadczeń w niczym, czy to patrząc na niego od tyłu, czy patrząc na niego od przodu. Bo i jakość wykonania indeksów, i jakość wykonania tarczy, wskazówek i tego wszystkiego jest spójna i wysoka. Przynajmniej takie robi na mnie wrażenie. Wizualnie, gdy sobie na niego patrzę, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest on zaprojektowany bardzo tak koherentnie i spójnie. Wydaje mi się, że proporcje, które tutaj widzimy, są takie w sam raz. Zegarek nie jest cienki i nie jest mały i chyba to jest największy dysonans w moim patrzeniu na niego względem tego, jaki obraz tego zegarka w pewnym sensie buduje sobie w własnej głowie. Bo mam tu takiego klasycznie zaprojektowanego w swoim obliczu chronografa, który nadawałby się jako taki parasportowo, trochę elegancki zegarek i fajnie, myślę, może to robić, a przy okazji jest dość duży. Myślę, że gdyby był deczko mniejszy, to wpisywałby się w szerszy wachlarz sytuacji łatwiej. No cóż, on jest troszeczkę po tej dużej stronie wymiarowej, więc trzeba to mieć na uwadze. Ale to nie jest jednoznacznie jakaś wada tego zegarka. To po prostu moje patrzenie na ten zegarek i moje jego postrzeganie jakoś tak sugeruje mi, że mógłby być odrobinkę, odrobinkę w swoim jestestwie pomniejszony. Bo technologicznie i wizualnie wygląda naprawdę dobrze.
Właściwie nie powinienem narzekać, bo jeden z moich ulubionych chronografów, Longines Spirit Chrono, właśnie też jest zegarkiem dość dużym, ale on nie udaje takiego eleganta i właśnie ten delikatny dysonans dwóch światów dla mnie jest powiedzmy sobie, że nie tak oczywisty do zaakceptowania w mojej relacji z tym tutaj zegarkiem. A poza tym, no mamy tutaj bardzo, bardzo gustowny werk. Już powiedziałem, że bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o jego wygląd i o to, jak jest zaprezentowany przez ten przeszklony dekiel. Cóż, rotor taki nawiązujący do wyższego zegarmistrzostwa, niebieskie śrubki i inne tego typu drobne detale, które sprawiają właśnie takie premium wrażenie. No i sam werk. Chronograf typu flyback. Nie oszukujmy się, ta funkcjonalność to nie jest coś, co zmienia nasze obcowanie z tym zegarkiem, co jest jakimś takim specjalnie wartym elementem, który przekonałby mnie do tego, że muszę kupić właśnie ten zegarek, bo ta funkcjonalność jest mi potrzebna. Jeżeli potrzebuję mierzyć w miarę precyzyjnie powtarzalne interwały czasowe w dzisiejszych czasach, w XXI wieku, raczej nie będę się odwoływał do mechanicznego chronografu, ale to poczucie, że obcujemy z werkiem, który nie jest tak oczywisty jak inne, że jest nieco, nazwijmy to, przekombinowany, jest fajne. No bo na tym polega cała intryga z tymi zegarkami mechanicznymi w naszym hobby, przynajmniej dla mnie, że to wszystko jest poniekąd merytorycznie bez sensu i właśnie o to w tym chodzi. I te takie smaczki powyżej tej normy, którą możemy już oczekiwać od chronografu, dodają swoistego uroku. Jak ktoś zauważył w komentarzu pod poprzednim materiałem bodajże, nie jest to taki oczywisty benefit posiadanie zegarka z takim fajnym, ładnie wykonanym, ale in-house'owym werkiem. Trzeba się liczyć z tym, że ewentualne koszty serwisu będą wyższe, bo musimy je raczej wykonywać gdzieś tam w autoryzowanych serwisach Frederique Constant. Za tego typu wyjątkowość trzeba czasami zapłacić i musimy mieć to gdzieś tam z tyłu głowy. Ale tak jak wspomniałem przed chwilą, całe to nasze hobby nie opiera się jakoś bardzo mocno na rozsądku, więc nie byłby to dla mnie jakiś argument, który miałby mnie powstrzymać przed tym, żeby chcieć mieć taki zegarek, bo mieć flybacka to jest co najmniej intrygujące. Już w pierwszym materiale posłużyłem się takim określeniem, że ten zegarek chce być pewnego rodzaju koniunkcją dwóch światów, takiego klasycznego podejścia do formy designu, raczej nieekstrawaganckiego, trzymającego się bardzo stonowanych linii i pomysłów na siebie, z nowoczesnym sercem, z nowoczesnym podejściem do produkcji, ale też właściwie rzecz biorąc z nowoczesną marką i jej całym jestestwem.
No i jeżeli dla kogoś taka właśnie koniunkcja zdarzeń jest intrygująca, to ja bardzo serdecznie polecałbym przyjrzenie się temu, co oferuje Frederique Constant, bo ta marka w pewien sposób jest właśnie wyjątkowa przez takie oferty. Dla mnie osobiście taki elegancki chrono celujący w taką estetykę bardziej mi pasuje na przykład w przypadku tego tutaj Ulysse Nardin, który jest już praktycznie 80-letnim dziadkiem i nie jest tak wyszukany, jeżeli chodzi o technologiczną realizację tego, co ma w środku, jak ten Frederique Constant, no bo dzieli te dwa werki ponad pół wieku, grubo ponad pół wieku, jeżeli chodzi o rozwój technologiczny. Ale tu jest kwintesencja takiego eleganckiego podejścia do zegarka chrono, eleganckiego z naszej dzisiejszej perspektywy, bo niekoniecznie w czasach zaczynów, w czasach, kiedy te zegarki powstawały, były one postrzegane jako zegarki eleganckie. Trudno mi się do tego odnieść, aż tak stary nie jestem. Tu mamy nowoczesne wykonanie. I ja osobiście, jeżeli chodzi o chrono, to w nowoczesnym wykonaniu jakoś bardziej skłaniam się ku tym rozwiązaniom, takim właśnie jak wspomniany Longines Spirit Chrono, który jest taki na wskroś nowoczesny i w formie, i w realizacji, aczkolwiek nie jest tak wyszukany i tak wyjątkowy jak ten flyback od Frederique Constant. No jest to zegarek, który dla mnie stanowi pewien zbiór sprzeczności, przynajmniej ja go tak odbieram, ale to są intrygujące sprzeczności. I na pewno jest to zegarek ładny, zegarek, który może się podobać. Ja nie doszukałem się przez te krótkie majowe obcowanie z nim jakichś szczególnych wad, o których myślę, że warto byłoby tutaj powiedzieć. Fajny zegarek. No może pewnym uchybieniem jest to, że Frederique Constant uparł się na to, żeby to było 21 mm miejsca na pasek i co? Trudno dobrać coś z mojej paskowej kolekcji, bo akurat w tym rozmiarze pasków raczej nie posiadam. No ale mniejsza z tym. Gdybym posiadał ten zegarek, to pewnie rozszerzyłbym i kolekcję pasków, bo trzeba mu oddać, że dzięki takiej stonowanej kolorystyce swojego oblicza dobrze się odnajduje na różnych paskach. A przy okazji sprawił mi odrobinę niespodziewanej frajdy, bo ten pasek, na którym go też wam pokazywałem, ciemnoczerwony, to jakiś pasek z dawnej mojej historii pasko robienia własnego, kiedy zabawiałem się też tym, żeby sobie paski zrobić. To miał być 22, troszeczkę mi wtedy nie wyszedł, leżał sobie w pudełku jako swoiste 22 w minusie na 21 mm, spasował elegancko. Taki to właśnie Frederique Constant. Frederique Constant, który dostarcza bardzo dużo zegarmistrzostwa w zegarku. Tak mi się przynajmniej wydaje, takie jest moje odczucie. Może ze mną ten konkretny chrono nie zarezonował jakoś wyjątkowo mocno, I w sumie dobrze, bo nie czuję potrzeby, żeby go posiadać, żebym musiał robić jakieś ruchy w kolekcji, a z drugiej strony niewykluczone, że wynika to z tego, że osiągnąłem pewnego rodzaju takie plateau kolekcjonowania ostatnio, bo cokolwiek by mi się nie spodobało, to dochodzę do wniosku po chwili refleksji, że gdzieś w moich pudełkach mam zegarek, który odhacza te same checkboxy w checkliście chęci posiadania jakiegoś zegarka, albo że nagle mogę jeden z moich zegarków przez posadzenie go na innym pasku zbliżyć do tego czegoś nowego, co mnie zainteresowało i przykuło. Chyba zaczynam właśnie się wysycać i w związku z tym mogłem troszeczkę z takim dystansem sobie tego Fryderyka ponosić. A ponosić fajnie go było, bo jest i nietuzinkowy, i bardzo na ręce wygodny. No słuchajcie, taka trochę opowieść o tym spotkaniu w formie takiego, nie wiem jak to nazwać, pewnej refleksji okraszonej rzutem oka na zegarek. Nie mierzyłem mu dokładności, nie mierzyłem mu rezerwy chodu, bo nigdy tego nie robię, bo nie są to dla mnie elementy istotne. Za to patrzyłem na niego i wiem, że nosi się go na ręce bardzo wygodnie, acz jakby na to nie spojrzeć, w tej estetyce mógłby być nieco mniejszy, jak ten tutaj chociażby Ulysse Nardin, Dziadek Chrono. Słuchajcie, na teraz to tyle, jeżeli chodzi o tego Fryderyka. Moje pierwsze spotkanie z Fryderykiem, nie zostałem zawiedziony w żaden sposób, a wręcz przeciwnie. Zostawia mnie ten zegarek dalece zaintrygowanym i na pewno będę jeszcze chciał się spotkać z innymi zegarkami tego producenta. Mam nadzieję, że mi się to uda. Na teraz kończę. Dziękuję. Cześć i do zobaczenia.